czternastu zawodników na Igrzyskach Olimpijskich i ośmiu na Paraolimpijskich ze Szczecina będzie reprezentowało Polskę w Londynie. Z całą pewnością jest to wielkie osiągnięcie, przede wszystkim dla zawodników, ale również wielka radość dla miasta.
Ja się bardzo cieszę, że mamy tak liczną reprezentację, że Szczecin będzie mocno zaznaczał swoją obecność na igrzyskach i myślę, że z dużymi, bardzo dużymi szansami na medale i zarówno na olimpiadzie, jak i na paraolimpiadzie, bo jestem przekonany, że będziemy walczyli tutaj o najwyższe trofea, o to, co tak naprawdę jest w życiu każdego sportowca najcenniejsze, a więc ten medal zdobyty na olimpiadzie.
Jak w każdych zawodach, choćby podczas trwania Euro dwa tysiące dwanaście, każdy liczy na wygraną. Podobnie jest w przypadku igrzysk. Jednak choć medale są ważne, to jak podkreśla wiceprezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego Ryszard Stadniuk, sama kwalifikacja jest już wielkim sukcesem.
Jestem przeciwnikiem tego mówienia tego, że jedziemy tylko po medale, bo gdyby tylko wysyłać pewnych zawodników po medale, to, to nie mielibyśmy całego tła. Osiągnięcie kwalifikacji do igrzysk, osiągnięcie tych minimów, które dzisiaj właściwie we wszystkich dyscyplinach są bardzo wysoko postawione, to jest naprawdę ogromny sukces. I z tego powodu już, myślę, możemy pogratulować tym, tym naszym kandydatom na igrzyska.
Szczecinianie będą reprezentować Polskę w takich dyscyplinach jak między innymi wioślarstwo, żeglarstwo, kolarstwo czy lekkoatletyka. W tej ostatniej nieodmiennie będziemy mogli zobaczyć Monikę Pyrek.
Ja od siebie mogę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że udało się zdobyć tą nominację do moje czwarte igrzyska i, i to, był, to było moim największym marzeniem. Myślę, że dla wszystkich tu sportowców przede wszystkim miejmy nadzieję, że, że będzie pogoda. Dla niektórych to nie ma znaczenia, bo są w hali. Dla lekkoatletów myślę bardzo ważne. Poza tym o szczęście chodzi.
Podczas spotkania prezydent wręczył sportowcom szaliki, żartując, że tyle ile szalików, tyle ma być medali. Z kolei prezes A Z S Szczecin Zbigniew Lipczyński dał prezydentowi pamiątkową koszulkę. Nam zatem nie pozostaje nic innego, jak spełnić życzenie Moniki Pyrek i mocno trzymać kciuki oraz życzyć powodzenia.